Cześć widzowie, dziś Wam pokażę, jak rozebrać kostkę trzy na trzy. Przekręcamy kostkę w ten sposób, no, podważamy i wyciągamy element. Wyciągamy ten, ten. O, a co my tam mamy? No, dobra. Będzie, trzeba to wyciągnąć, ale skąd się tutaj to wzięło? Skąd się tutaj to wzięło? Ja nie mogę. Co ta kartka się tam wzięła? Trzeba to wyrzucić. Dobra. Rozbieramy bardziej, bo chciałem wam pokazać. Dobra. Krzyżek wygląda tak. No, chciałem wam pokazać, że to są takie rogi tutaj na dole. Nie wiem czemu, ale, ale są też sprężynki. Są sprężynki. Ciekawe, czy to się kręci, nie. Yy, ale poskładać trzeba taki sposób. Ona wygląda tak, że po prostu ona jest magnetyczna. No i, no i ona przechodzi przez te, tutaj tak się łączą razem, przez to się płynnie chodzi. No i trzeba poskładać ją. A poskładać trzeba w ten sposób. Przepraszam, że nic nie gadałem. Yy, trzeba ro- zrobić tak. No i dalej tak. Mam już zrobioną kostkę dwa na dwa. No, teraz zabieramy się za resztę. No i wkładam oczywiście tak. Właśnie można to byle jakimi sposobami. Ja akurat takim sposobem to robię. Ale bardzo mnie zdziwiła ta kartka. Nie wiem, co ona tam robi, joała. Yy, powiedziałem tak śmiesznie, bo ja lubię śmiesznie mówić. Yy, no i dalej składamy tak.
Nie wiem, co, co ona się tam podziała, ta kartka. Ta kartka była mega dziwna, ale to jest nie, nieważne. Ważne jest to, jak ją poskładać. Rozbierałem ją codziennie, ją rozbieram. To jest w ogóle moja nowa kostka. I jak ją rozebrałem, to pierwszy raz to ja się troszkę bałem. Ale już zaraz będzie poskładane. Co ja zrobiłem. No i pa widzowie, to jest koniec odcinku. Pa!